Stuknęło jej osiemdziesiąt lat, ale nawet nie myśli o emeryturze. Miejsko-Gminna Biblioteka Publiczna w Sompolnie świętuje właśnie okrągły jubileusz. Z tej uroczystej okazji w siedzibie sompoleńskiej książnicy przygotowano huczne urodziny. Spotkanie było okazją do podsumowania dotychczasowych działań biblioteki oraz uhonorowania jej zasłużonej kadry. Nie obyło się też bez wzruszeń i sentymentalnych podróży w przeszłość.
Sam jako dzieciak uczęszczałem bardzo często do tej biblioteki i korzystałem z zasobów czytelniczych. Nie zdążyłem wszystkiego przeczytać i pewnie już mi czasu braknie na to, żeby na pewno zapoznać się z całą literaturą, która tutaj się znajduje.
Stereotyp biblioteki jako świątyni czytelnictwa z wszechobecną ciszą i kurzem unoszącym się z nad starych woluminów od dawna nie ma już racji bytu. To dziś tętniące życiem miejsca oferujące znacznie więcej niż tylko możliwość wypożyczania książek.
Chylę czoła przed pracą wszystkich bibliotekarzy w naszym kraju, przede wszystkim tutaj w tym miejscu przed bibliotekarzami i pracownikami tej biblioteki. Przygotowują bardzo dobrą scenerię do tego i pokazują, że społeczność lokalna może skupić się wokół biblioteki i ta biblioteka jest swoistym domem.
Biblioteki w całej Polsce od lat nie są jedynie wypożyczalniami książek. To prężnie działające instytucje kultury, oferujące warsztaty, szkolenia, spotkania, a nawet zajęcia sportowe. Form aktywności oferowanych przez biblioteki przybywa, ale warunek jest jeden. Wszystkie mają służyć promocji czytelnictwa.
Organizowanie różnych wydarzeń, ale w zasadzie zawsze związanych z czytelnictwem. Czyli nawet jak jest turniej piłki siatkowej, to książkę, tak, żeby tą książkę jednak dostać w nagrodę za wygranie tego turnieju. Więc różne wydarzenia, również spacery po mieście, po to, żeby poznać trochę historię naszego miasteczka i być może dzięki temu zapoznać się bardziej z zasobem literackim dotyczącym historii naszego miasta.
Tak szeroko zakrojona działalność bibliotek wymaga oczywiście odpowiedniego wsparcia finansowego. Aby skutecznie realizować naszą misję i zabiegać o odbiorcę, musimy pozyskiwać środki zewnętrzne, mówiła dyrektor sompoleńskiej książnicy Katarzyna Janicka.
Bierzemy udział i wnioskujemy w projektach z Narodowego Centrum Kultury, czy też ministra kultury, ale też składamy wnioski do Fundacji P Z U czy, czy Fundacji Orlen. I muszę powiedzieć, że akurat teraz udało nam się uzyskać ogromne dofinansowanie z Orlenu w ramach programu Kulturalny Orlen. I nie mogę jeszcze zdradzić dokładnej kwoty, ale jest naprawdę bardzo duża. I będziemy działać z dziećmi i młodzieżą od września do czerwca następnego roku. Będzie się działo wiele, wiele ciekawych rzecz.
Sompoleńska biblioteka liczy dziś trzy placówki, zlokalizowaną w dawnej synagodze siedzibę główną oraz filie zamiejscowe w Mąkolnie i Lubstowie. Osiem dekad pracy na rzecz lokalnej społeczności to setki tysięcy książek, całe pokolenia tutaj rozwijające swoją wiedzę, pasję i miłość do literatury. To wreszcie dziesiątki pracujących tu ludzi. Dostojnej jubilatce z okazji okrągłych urodzin życzymy niesłabnącej pasji, sukcesów w promocji czytelnictwa i wielu zawodowych wyzwań.
Idziemy razem, ty i ja, a drogi nie ma końca. I może już tak zostać. No bo przecież ty, ty jesteś inna, inna, inna. A dla mnie tak niewinna, że jesteś inna, inna, inna. Nie twoja przecież wina, że co dnia wciąż się zmienia nasz świat i marzenia. Jak ja, jak ja, jak ja.